Dziś na kanale o domu opowiem Wam o najnowszych irygatorach Philips Sonicare. Nikt z nas nie lubi zostawiać dużych kwot w gabinetach dentystycznych, dlatego zamiast leczyć, lepiej jest zapobiegać. No i tutaj chcę Wam pokazać irygatory, czyli sprzęt, który warto włączyć do takiej codziennej higieny jamy ustnej. I dziś opowiemy sobie o tym temacie na przykładzie sprzętu Philips Sonicare, ponieważ partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Philips. Każdy z nas szczotkuje zęby, przynajmniej taką mam nadzieję, ale nie zawsze jest to wystarczające. Dla mnie jest to szczególnie ważne, ponieważ ja noszę aparat ortodontyczny i w moim przypadku jest to nie tylko kluczowe, ale też utrudnione. Więc warto wspomóc się irygatorem, ale czym właściwie jest to urządzenie? No więc irygator to urządzenie elektroniczne, które czyści przestrzenie międzyzębowe za pomocą ciągłego strumienia wody. Irygatory służą do usuwania resztek pokarmowych, a także płytki nazębnej, zwłaszcza z trudno dostępnych miejsc w jamie ustnej. A pamiętajcie, że taka odłożona i zmineralizowana płytka bakteryjna przekształca się po prostu w kamień nazębny, który później trzeba usunąć u dentysty. Woda z irygatora dociera tam, gdzie często nie docierają włókna szczoteczki do zębów. Jest to rozwiązanie dla osób, które albo nie lubią, albo nie mogą nitkować zębów. I takie regularne używanie irygatora sprawia, że nie tylko ten kamień nazębny odkłada nam się znacznie, znacznie wolniej, ale też wolniej rozwija się próchnica. Do tego poprawiamy kondycję dziąseł i zmniejszamy ryzyko stanów zapalnych dziąseł. I taka profilaktyka jest ważna właściwie u każdego, ale tak jak mówiłem, ja noszę aparat i u mnie jest to szczególnie istotne, ale docenią też to osoby noszące korony, implanty albo mosty. A jak poprawnie używać irygatora? Pokażę Wam to na przykładzie modelu zębów. Wybieramy program, przykładamy końcówkę pod kątem około 45 stopni do linii dziąseł, no i uruchamiamy strumień wody. Następnie powoli przesuwamy końcówkę wzdłuż linii dziąseł. Wyczyszczenie w ten sposób wszystkich zębów i przestrzeni między nimi powinno zmieścić się w 2 minutach. Takie czyszczenie najlepiej wykonać minimum raz dziennie, najlepiej po wieczornym myciu zębów. A bohaterami dzisiejszego filmu są irygatory Philips Sonicare. I chcę Wam dzisiaj pokazać dwa modele z dwóch różnych półek cenowych. Pierwszy model jest to irygator serii 3000, urządzenie mobilne. Ja mam dwie sztuki w dwóch różnych kolorach. A drugim modelem jest model z wyższej półki, urządzenie stacjonarne serii 7000. Zacznijmy od modeli serii 3000. Są to urządzenia mobilne, przenośne, których możemy używać zarówno w domu, jak i na przykład na wyjeździe. Mają one wbudowane akumulatory, więc nie muszą być na stałe podłączone do prądu, a możemy je ładować po prostu co jakiś czas. W zestawie z takim irygatorem mamy dwie nasadki, jedną taką standardową, a drugą w technologii Quad Stream. Ta technologia Quad Stream rozdziela strumień wody na 4 części, dzięki czemu irygator pokrywa większą powierzchnię i dociera do miejsc trudniej dostępnych. I jak widzicie, mamy tutaj dwa programy do czyszczenia. Clean, czyli taki program na co dzień, oraz program Deep Clean. Jest to strumień z pulsacjami do dogłębnego czyszczenia. Do tego mamy trzy poziomy intensywności. Tę intensywność można dobrać do swojego poziomu komfortu Ja polecam zacząć od najniższej i z czasem, kiedy się przyzwyczaicie do działania irygatora, można sobie spokojnie ten poziom podnosić. Wbudowany akumulator wystarcza na około 2 tygodnie działania. W zestawie mamy oczywiście ładowarkę i mamy też pokrowiec, jeżeli chcielibyśmy zabrać to urządzenie gdzieś na jakiś wyjazd. To, co mi się podoba, to fakt, że pojemniki na wodę możemy myć w zmywarce, więc jeżeli będą tu jakieś nieczystości albo na przykład jakiś kamień z wody zacznie się odkładać, możecie szybko temu zaradzić i po prostu taki pojemnik umyć. Sprzęt fajny, prosty w obsłudze i nie zajmujący dużo miejsca i tak jak widzicie jest dostępny w kolorze białym oraz czarnym. Drugi model to Philips Sonicare z serii 7000. Ja nie ukrywam, że w czasie testów używałem go znacznie częściej. Jest to już irygator stacjonarny, a to oznacza, że jest podłączony do prądu na stałe, ale w efekcie oferuje też więcej funkcji, a także większą moc samego strumienia wody. Mimo że to stacjonarne urządzenie, to zobaczcie, jakie ono jest zgrabne. Działa to na tej zasadzie, że woda jest podawana do irygatora właśnie takim przewodem. Ten przewód po skończeniu czyszczenia zwija się do środka urządzenia, więc tutaj nie mamy żadnej plątaniny kabli. Tutaj, jak widzicie, zbiornik na wodę jest większy, ma on 600 ml i również można go umyć w zmywarce, co jest dużym plusem. No i w tym przypadku mamy już nie dwa, a cztery programy do czyszczenia. Pierwszy to Clean, gdzie mamy standardowe ciśnienie strumienia wody i tutaj w 60 sekund możemy wyczyścić całą jamę ustną. Drugi program to Deep Clean, gdzie mamy silniejszy, ale jednak nadal delikatny i co najważniejsze pulsacyjny strumień wody. Mamy też program Sensitive, czyli coś, co sprawdzi się w przypadku nadwrażliwych dziąseł. No i mamy też program Masaż, który jest najdelikatniejszy, łagodzi nieprzyjemne uczucia, no i jest przeznaczony dla osób, które mają na przykład różne problemy z dziąsłami. Tutaj mamy też cztery nasadki w zestawie, dwie klasyczne, dwie w technologii Quad Stream, no i mamy też takie wygodne opakowanie na dodatkowe nasadki. I co ważne, jeżeli chodzi o moc, mamy tutaj jej regulację i do wyboru mamy aż 10 poziomów. Także irygatory warto włączyć do swojej codziennej rutyny, jeżeli chodzi o higienę jamy ustnej. Taki jednorazowy wydatek nie jest przesadnie duży, a w przyszłości pozwoli zachować zdrowie, jeżeli chodzi o jamę ustną, no i do tego pozwoli też zaoszczędzić na wizytach u dentysty. No a myślę, że każdy doceni brak problemów z próchnicą, a także znacznie wolniejsze odkładanie się kamienia nazębnego. Więc dziękuję za Waszą uwagę, dajcie znać w komentarzach, czy Wy używacie irygatorów i jak się u Was sprawdzają. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji na kanale o domu, kanale o technologii, no i do słuchania naszego podcastu o technologii. Do zobaczenia.